Witam Państwa. Rozpoczynamy Puchar Świata, który rozpoczyna cykl Willingen Six. Najpierw kwalifikacje. Jedenasta belka startowa, lekki wiaterek pod narty i pierwszy zawodnik Kedzu. Coś za pasywnie i chyba nie odleci. Nawet nie przekroczył niebieskiej strefy i ledwo przekroczone sto pięć metrów. Agro Wymysłowo twórca kanału już na rozbiegu. Coś za bardzo wachluje tymi nartami, uf, całe szczęście przekroczył niebieską strefę, ale sto jedenaście i pół metra to słaba odległość. W tym momencie widzimy Michała z kanału Wedle Sportu. Coś czuję, że jest w bardzo dobrej formie. I potwierdza to skokiem zdecydowanie przeskakując zieloną linię i lecąc za sto trzydziesty metr. Pingwinek coś pecha do podium, może w tym Pucharze Świata to odbije. O Boże! Przeżywaliśmy jakby rodzaj déjà vu. D J Kamej ostatni zawodnik, który szuka kul do Dragon Balla. I nie poszukał, bo zaledwie przekroczył tą niebieską strefę. Wedle Sportu może cieszyć się, bo wygrał kwalifikacje, ale jest jeszcze konkurs, więc wszystko może się wydarzyć. Telekino Start Ketzu znów rozpoczyna tym razem konkurs z dziesiątej belki i wietrze w plecy zero przecinek trzy metra na sekundę. Skok pomiędzy sto dwudziestym a piątym metrem. Czerwona gwiazda w tej fladze powinna być przejawem walki, ale zobaczymy. Noż chyba śnie. Czemu on tak słabo skoczył? Nie poszło ci w kwalifikacji, to pójdzie ci w konkursie. Skok dobry, ale przed sto trzydziestym metrem. D J Kamej, zarapujesz nam coś?
I zarapował superaśny skok za zieloną za czerwoną sto trzydzieści jeden metrów. Teraz wedle sportu mam nadzieję, że dobrze poleci. Wiaterek w jego przypadku z tyłu się wzmógł oraz bóle walnął tu. Ale ma szansę znów. I nie przekroczył niebieskiej, a w kwali czerwoną przekroczył i to tylko sto pięć i pół metra. Agro Wymysłowo proszę pole za sto trzydziesty metr. No nie wierzę, jeszcze pięć metrów krócej? Ketzu teraz troszkę warunki się poprawiły, możesz polecieć dalej. Uf, w całe szczęście, że skoczył idealnie na tej zielonej, bo już się bałem, że nie skoczy niebieskiej strefy. Pingwinek frunie po zwycięstwo. No i przekroczył czerwoną strefą sto trzydzieści i pół metra. D J leć i pokaż, na co cię stać. Kurde, trochę zabrakło, ale drugie miejsce też pięknie. Wyniki pierwszego konkursu. Pierwszy Sus Pingwin, który ma przewagę zaledwie czterech dziesiątych nad D J Kameja, a Agro Wymysłowo i pozostali mają dużą stratę do Pingwina. Dziękuję za dzisiejsze skoki i dobranoc.